W zadaniu kolejnym mamy utworzyć liczby sześciocyfrowe. No to zapisujemy, że mamy 6 miejsc. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. No i co my o tych liczbach wiemy? Że przede wszystkim do wyboru mamy tylko te 6 cyfr. No i wiemy, że także cyfry nie mogą się powtarzać, czyli każda z tych cyfr pojawi się w tej liczbie jeden raz, ale mamy dodatkową informację, że nas interesują tylko te liczby, które będą podzielne przez 5. Czyli musimy zacząć od tego, że zastanawiamy się, kiedy dana liczba będzie podzielna przez 5. Jaki musi być warunek spełniony. No mamy coś takiego jak warunki podzielności, czyli kiedy liczba będzie podzielna na przykład przez 5. Będzie podzielna wówczas, gdy cyfrą jedności, zapiszmy, czyli tą cyfrą, która znajduje się tutaj na samym końcu, będzie albo 0, albo piątka. Natomiast jeżeli tutaj spojrzycie na zestaw naszych cyfr, no to zera my na pewno tutaj nie możemy podstawić. Nie ma co zerem się w ogóle, nie ma powodu, żeby w ogóle zerem się w tym zadaniu zajmować, ponieważ zera w tym zestawie nie ma. Czyli nas to zero w tym przypadku nie interesuje. Natomiast piątka w tym zestawieniu oczywiście jest. Czyli to oznacza, że my już wiemy, że tutaj w tej liczbie i ostatnią cyfrą, czyli na samym końcu znajduje się piątka, dokładnie piątka, nie może to być żadna z innych cyfr, czyli to oznacza, że to ostatnie miejsce możemy obstawić tylko na jeden sposób, bo tutaj koniecznie musi znajdować się piątka, czyli mamy do dyspozycji tylko tak naprawdę jedną cyfrę. No to piątki już tutaj w tym zbiorze cyfr nie ma, ponieważ wiemy, że te cyfry nie mogą się powtarzać, czyli nigdzie tutaj ta piątka się nie pojawi. No to wracamy teraz do początku, czyli na ile sposobów możemy obsadzić to pierwsze miejsce? No tu już może znajdować się każda dowolna liczba. Nieważne, czy tu będzie czwórka, siódemka, szóstka, ósemka czy dziewiątka. Jeżeli na końcu będzie piątka, to na pewno cała ta liczba będzie podzielna przez 5. No czyli do wyboru mamy raz, dwa, trzy, cztery, 5 cyfr, czyli 5 sposobów. Czyli zapiszmy sobie tutaj piątkę. No dobra, no to jeżeli wybieramy jedną z tych pięciu cyfr, no to tutaj już będzie o jedną cyfrę mniej, bo na przykład byśmy wybrali, no załóżmy czwórkę, no to tej czwórki już tutaj dalej także nie może być, czyli kolejne miejsce możemy obsadzić na 4 sposoby. Następne na 3, na 2 i na 1. No i jak to sobie wymnożymy, to będzie 20, 60, 120, No i to będzie odpowiedź. No dobra, spójrzmy na B. Także nas interesuje liczba sześciocyfrowa, czyli mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6 miejsc. No przepiszmy sobie te cyfry, z których dokonujemy wyboru. Mamy czwórkę, piątkę, szóstkę, siódemkę, ósemkę, dziewiątkę. I teraz nas interesuje, żeby te liczby były parzyste. No to tak, kiedy będą parzyste? No wówczas, gdy tutaj ostatnią cyfrą, czyli cyfrą jedności, będzie 0, 2, 4, 6 albo 8. No ale jeżeli spojrzymy na te cyfry, z których możemy wybierać tak naprawdę, no to zera w tym zestawie nie ma, czyli nie bierzemy go pod uwagę w tym zadaniu. Dwójki nie ma, czwórka, szóstka, ósemka już jak najbardziej są. Czyli to oznacza, że żeby ta cała pięcio-, sześciocyfrowa liczba była parzysta, to oznacza, że na samym tutaj końcu musi być 4, 6, ewentualnie jeszcze 8, czyli to ostatnie miejsce obsadzamy na trzy sposoby. Może być albo ta, albo ta, albo ta cyfra. No dobra, czyli jedną z tych cyfr wykorzystamy sobie tutaj, czyli niech to będzie ta ósemka. No to jeżeli chodzi o to pierwsze miejsce, to my je możemy obsadzić na raz, dwa, trzy, cztery, na 5 sposobów. No i tutaj jedna z cyfr się pojawi, to kolejne miejsce już na 4, następne na 3, na 2, no i na 1. No to liczymy, czyli tak 20, 60, 120, nadal 120 i 120 razy 3 to będzie 360.